Cześć kochani, z tej strony Janek, zapraszam do oglądania kolejnego odcinka i słuchajcie, dzisiaj jest ten dzień. Jest godzina 7:30, przepiękna pogoda i lecę na zawody w Szwecji. Zobaczymy, jak tam polska siła. Słuchajcie, powiem wam, że jestem dość dobrze przygotowany siłowo i postaram się z całych sił godnie reprezentować nasz kraj. Także nie przedłużając, lecimy z odcinkiem. Tak się nazywa cały turniej, Atletboxen Armwrestling Open. I tu macie parking, naprawdę bardzo dużo ludzi przyjechało. Dopiero startuje za jakieś 2-3 godziny, startują całe zawody, a zobaczcie, ile już jest aut. W pięknej hali, także nie ma co, trzeba startować w Szwecji. Jestem już, moi drodzy, w środku, zaraz wam pokażę, jak fantastycznie wygląda tutaj cała sala, cała zorganizowana część. Tutaj są jakieś poczęstunki, jakieś takie, wiecie, energetyki, jedzenie, super sprawa. Rozgrzewkowo, macie 3 stoły do dyspozycji i zobaczcie, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Tutaj prawdopodobnie będą główne walki seniorskie, tam juniorskie, no ale robi to wrażenie, naprawdę poziom organizacji jest nieprawdopodobny. A na górze macie miejsce dla widowni, także no, ja jestem pod wielkim wrażeniem, sam początek zapowiada się perfekcyjnie. Jeszcze raz zobaczcie na widok z góry. 3 stoły, 3, 2, w sumie 8 stołów i 3 rozgrzewkowe, no to się w Polsce nie zdarza. To naprawdę poziom organizacji, tutaj prawdopodobnie będą sędziowie. No rewelacja, rewelacja. Zawody startują za jakieś 2,5 godziny, także na razie jest totalny luzik, ale już udziela się fajna atmosfera. Ale zanim na zawody, <laughs> najpierw trzeba zrobić bardzo dobrą kawkę. Kawa będzie oczywiście z mlekiem i z cukrem, a dlaczego? A dlatego, że moja waga startowa to 68 kg, schudłem sporo w Szwecji, także trochę cukru mi teraz nie zaszkodzi. I to jest cała kwintesencja. Piję sobie kawkę w moim kamperze i zaraz zawody w siłowaniu na rękę. Życie z pasji. <laughs> Dobra, najwyższa pora wypromować trochę kanał. Zakładam koszulkę firmową i lecę się przejść po hali. Zobaczymy, ile uzyskam subskrybentów w ten sposób, czy w ogóle zyskam taki mały teścik. Ludzi na hali coraz więcej, już wam pokazuję, jak wygląda sala. Tak to się prezentuje, już tu ostra rozgrzewka. No i naprawdę będzie niezłe widowisko. Jestem właśnie na trybunach i stąd taki widok będą mieli widzowie. Mega to się prezentuje. A tam panowie się już rozgrzewają. Kurde, nie zdążyłem nagrać, ale zobaczcie. Tam jest wkrętarka i facet przykręcił do palet ten stół, także nie będzie się w ogóle ruszał. A teraz lecimy z szybkim przeglądem konkurencji. Ręka lewa, zawodnik w czarnych włosach wygrał kategorię. Ręka prawa, zawodnik w czarnej koszulce wygrał kategorię. Ale spójrzcie na to docięcie.
A teraz zapraszam serdecznie do oglądania wszystkich moich walk. Niestety musiałem usunąć dźwięk, prawa autorskie i tak dalej. Pierwsza walka i faul łokcia mojego przeciwnika. Drugie podejście, mój przeciwnik znów fauluje i wygrywam na faule tą walkę. A teraz moja wygrana walka ze zwycięzcą turnieju. Dałem radę wziąć jego rękę poniżej bocznej poduszki w centrum stołu. Walka półfinałowa z tym samym panem i mamy rozerwanie. Walka w paskach i tutaj bardzo szybka wygrana przeciwnika. I mamy finał. Najpierw ustawienie sędziowskie. Pierwsze podejście i faul łokcia z mojej strony. Walka ostateczna, <laughs> naprawdę niewiele zabrakło. Siłowo byłem przygotowany, ale brakowało mi tutaj techniki i pomysłu na walkę. No to co? Przechodzimy do walk na rękę prawą. Moja pierwsza walka na prawą rękę i tutaj ze szwedzkiego klubu z rodowitym Szwedem. Bardzo pewna wygrana na górę. Druga walka, przespany start i przegrywam ze zwycięzcą turnieju. Kolejna walka tutaj ze szwedzkiego klubu obok Sztokholmu z rodowitym Szwedem. No i czułem się bardzo pewnie siłowo, także wykończyłem przeciwnika na górę tutaj. A teraz walka finałowa z wielokrotnym mistrzem Mołdawii w kategorii do 65 kg i zobaczcie, że nie było aż tak wielkiej dysproporcji w sile. Już po mojej kategorii szybki rzut na całą salę i specjalnie dla Was nagrałem kilka wybranych walk.
No i dobra, koniec zawodów. Dwa medale są, także podwójne wicemistrzostwo Szwecji. No i z czego to się kurde nie cieszyć, jest pięknie, a jadę teraz w ustronne miejsce zmontować wam ten odcinek. A po zawodach przyjechałem na kolejne kąpielisko. Jutro będę tutaj szukał wykrywaczem, dzisiaj tylko podziwiam widoki. Tam dojście do kąpieliska, toalety, a tutaj taki parking i w takim miejscu spędzę noc. Muszę trochę odpocząć, bo naprawdę tyle emocji dzisiaj, że głowa mała. Po zawodach robię sobie wołowinkę, gulasz wołowy, także podładujemy białeczkiem. A swoją drogą będę sobie jadł i zobaczcie, jaki mam widok przez okno. Dosłownie jakbym był w lesie. Super.
Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.
W dzisiejszym odcinku to już wszystko, moi drodzy. Jak widzicie, w Szwecji Armwrestling była siła, przepiękny dzień. Dedykuję ten film dla wszystkich znajomych w Polsce oraz Szwedom, których poznałem na zawodach. Trzymajcie się, widzimy się w kolejnym odcinku Van Life'u w moim ukochanym Fiacie, poszukiwań, treningów i przygód w Szwecji. Na razie, cześć!